Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Krzysztof Budziński i w dzisiejszym webinarze opowiem Państwu o ochronie Bitdefendera skierowanej typowo przeciwko atakom typu ransomware, w tym najnowszym module Ransomware Mitigation oraz o module zarządzania ryzykiem. Tak więc, żeby nie przedłużać, przejdę od razu do konsoli. Mówiąc o ochronie typowo przeciwko ransomware, należy przede wszystkim wspomnieć jeszcze raz o warstwach ochrony, o trzech warstwach ochrony Bitdefendera, ponieważ będzie to ściśle ze sobą powiązane. Tak więc przejdę teraz do polityki. I tak, Bitdefender posiada trzy warstwy ochrony w czasie rzeczywistym. Pierwszą jest skanowanie dostępowe. Jest to skanowanie w czasie rzeczywistym oparte o sygnatury i sprawdza się ono, a raczej działa w momencie operacji na pliku. Czyli w momencie, gdy plik jest zapisywany, kopiowany, wycinany, przesuwany, uruchamiany, w momencie operacji na pliku działa pierwsza warstwa skanowania dostępowego oparta na sygnaturach. Drugą warstwą ochrony jest zaawansowana kontrola zagrożeń. Zaawansowana kontrola zagrożeń jest już modułem bardziej inteligentnym i blokuje ona zagrożenia dokładnie w momencie uruchamiania pliku. Sprawdza też procesy działające w tle. I teraz, jeśli mówimy już typowo o ransomware, to mamy trzecią warstwę ochrony, która nazywa się HyperDetect. Ta warstwa ochrony dostępna jest od wersji Elite, tak? Czyli nie ma jej w tych niższych wersjach, jest tylko w wersjach Elite i Ultra, a w wersji Enterprise jest jako osobno płatny dodatek. HyperDetect, tak jak wspomniałem, jest trzecią warstwą ochrony i co najważniejsze, jest to flagowy moduł Bitdefendera. Flagowy mówię tutaj celowo, ponieważ jeśli Państwo śledzili jakieś niezależne testy, w których Bitdefender osiągał wysokie wyniki, to znaczy, że do testów była właśnie użyta wersja co najmniej Elite posiadająca tą trzecią warstwę ochrony HyperDetect. HyperDetect polega na tym, że plik jest uruchamiany w odizolowanym środowisku na komputerze I HyperDetect jako moduł inteligentny, tak, że tak powiem, oparty o nauczanie maszynowe, sprawdza ten plik przed jego uruchomieniem. Nie tak jak zaawansowana kontrola zagrożeń wcześniej w trakcie, tylko przed jego uruchomieniem i na podstawie wyniku tego uruchomienia on przewiduje, czy to jest zagrożenie, czy nie. Dlatego jest to najważniejsza ochrona, jeśli chodzi o Bitdefendera, jeśli chodzi o ataki typu ransomware, tak? Bo mamy możliwość zablokowania ataku, zanim on nastąpił. Tak więc, jak mamy w dzisiejszej agendzie, całkiem niedawno został dodany moduł Ransomware Mitigation, czyli tak zwane ograniczenie ryzyka ransomware. Polega to na tym, że na komputerach 10% miejsca na dysku przeznaczone jest na zapisywane w czasie rzeczywistym kopie zapasowe. 10% miejsca brzmi strasznie, ale nie może zajmować więcej tak naprawdę niż 10 GB, więc już tutaj jest troszkę lepiej. Tworzy w czasie rzeczywistym kopie zapasowe plików i w momencie wykrycia ataku typu ransomware przez jeden z trzech modułów ochrony, o których wspomniałem przed chwilą, automatycznie lub na nasze żądanie przywraca pliki z kopii zapasowej. Gdy dojdzie do wykrycia takiego ataku, o tutaj na liście aktywność ransomware będziemy mieli możliwość wybrania kopii zapasowej i przywrócenia plików z naszej kopii. Pliki kopii zapasowej mogą mieć maksymalnie 15 MB i nie są one przechowywane dłużej niż 15 dni. Również po odzyskaniu są one usuwane, tak? Bo jak wspomniałem, jest limit 10% miejsca na dysku, ale nie więcej niż 10 GB. Dzięki temu mamy możliwość, tak, większej po prostu szansy na odzyskanie plików w przypadku ataku typu ransomware.
Warto jeszcze wspomnieć, że w niższych wersjach niż Elite Bitdefender posiada moduł szczepionki ransomware. Szczepionka ransomware polega na tym, że po jej włączeniu w polityce na komputerze mogą zostać uruchomione jakieś dodatkowe procesy, bądź też mogą zostać dodane jakieś celowo niepotrzebne wpisy do rejestru, dlatego żeby z zewnątrz, z punktu widzenia atakującego, nasz komputer wyglądał na zainfekowany. No, celem tego jest po prostu zmniejszenie ryzyka ataku, tak? Czyli skoro komputer jest już zaatakowany z punktu widzenia atakującego, to może nie zostać po prostu zaatakowany drugi raz, tak? Bo nie będzie dla niego to na przykład miało sensu. Tak więc, jak wspomniałem do tej pory, jeśli chodzi o ransomware, jest to przede wszystkim, i to jest najważniejsza rzecz, moduł HyperDetect, sprawdzający pliki przed ich uruchomieniem oraz sprawdzający nasz ruch sieciowy. Ransomware Mitigation, automatycznie przywracający pliki bądź na żądanie z kopii zapasowej i szczepionka ransomware maskująca nasze urządzenie, żeby wyglądało, jakby było zaatakowane. I drugą częścią naszego webinaru dzisiaj jest moduł zarządzania ryzykiem. Najprościej mówiąc, jest to ogromny zbiór, Bitdefender nazywa to wskaźników, sugerujących użytkownikowi prawidłowe skonfigurowanie komputerów pod względem bezpieczeństwa. A jeszcze prościej na nasze, jest to zbiór gotowych schematów ustawień komputerów przygotowanych przez Bitdefendera. Przez ustawienia komputerów mam na myśli bardzo głębokie ustawienia, bo dotyczą w ogromnej części ustawień GPO systemu operacyjnego. Zaraz podam przykład. I nasze ustawienia na komputerach zrównywane są z tymi przygotowanymi przez Bitdefendera i mamy na podstawie takiej analizy porównawczej wystawioną ocenę liczbową.
I możemy sobie z konsoli, tak jak Państwo tutaj widzą, 67% zagrożenia według ustawień sugerowanych przez Bitdefendera. Także aż tyle w przypadku mojej konsoli testowej nie zgadza się z tymi przygotowanymi ustawieniami przez Bitdefendera. Od razu powiem, że te ustawienia są dobrane w taki sposób, żeby zmaksymalizować bezpieczeństwo. Nie wygodę użytkownika, tylko bezpieczeństwo. Powiedziałem, że podam przykład, więc jako przykład podaję SMB, czyli w skrócie udostępnianie plików. Według tych wskaźników włączony SMB jest zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa, tak? Więc w przypadku zatwierdzenia ślepego, że tak powiem, zatwierdzenia sugerowanych ustawień, wyłączymy po prostu udostępnianie plików na naszych urządzeniach, co może sprawić firmie problem, jeśli korzysta z jakichś udziałów sieciowych na przykład, tak? Bo nie będzie wtedy możliwości udostępniania między urządzeniami. Dlatego mówię, że żeby to bardziej traktować z zimną głową, oczywiście warto się sugerować, tak jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ale nie akceptować wszystkiego na ślepo, tylko dokładnie sprawdzić te ustawienia, które są sugerowane do zmiany. Mamy kilka rodzajów takich zagrożeń, czy to błędne konfiguracje, o których wspomniałem, na przykład to SMB, tak? Są to luki w zainstalowanych aplikacjach i najnowsza część tego modułu, czyli ryzyko zachowania użytkowników. Ten moduł w skrócie sprawdza zachowania użytkowników końcowych, tak, na systemie Windows. A przez te zachowania mam na myśli między innymi politykę ustawiania haseł, tak? Czy hasła są regularnie zmieniane, przepraszam, na przykład co 30 dni, czy hasła są odpowiednio zabezpieczone, czy użytkownicy poruszają się po sieci w odpowiedni sposób bezpieczny, tak? Czy w jakich miejscach, lokalizacjach na komputerze próbują się poruszać, tak? Są to tak zwane właśnie ryzyka zachowania użytkownika. I do czego może się to nam przydać? Na przykład mamy Wtedy pewne pojęcie, że jeśli nasi pracownicy lekceważą podstawy bezpieczeństwa, tak, podstawy bezpiecznej pracy, to przykładowo taki administrator sieci już wie, że może zaplanować dla swoich pracowników chociażby szkolenie, tak, żeby przynajmniej dbali o bezpieczeństwo swoich haseł. I to jest tak naprawdę tyle. No do zarządzania ryzykiem no mogę jeszcze dodać, że jest to na systemie oczywiście Windows. I bardzo ważną rzeczą jest to, że w przypadku zastosowania ustawień z poziomu konsoli, tych sugerowanych, nie ma możliwości odwrotu, tak? Nie ma możliwości przywrócenia poprzednich ustawień z poziomu konsoli. Czyli jeśli wyłączymy przykładowo sobie udostępnianie plików z poziomu konsoli, nawet niechcący, bo nie przeczytaliśmy, to wtedy musimy wchodzić ręcznie w GPO i ustawiać ręcznie na nowo udostępnianie plików. Do usłyszenia.